Cześć, nazywam się Paweł i dzisiaj zrobimy sobie zadanie związane z drugą postacią drugiej zasady dynamiki Newtona. Do tej pory korzystaliśmy z tej postaci, czyli siła wypadkowa to się równa przyspieszenia razy masa. Dzisiaj będziemy sobie korzystać z drugiej postaci, czyli zmiana pędu w czasie, to jest siła. Mamy treść zadania. Dziecko rzuca kulką lodu o masie 50 gramów w ścianę. Oblicz działającą siłę na kulkę, jeżeli zderzenie trwa 1/100 sekundy. Prędkość kulki to 6 metrów na sekundę i podpunkt A. Kulka pod kątem prostym uderza w ścianę i przykleja się do niej. Tutaj możemy sobie zapisać, że siła to oczywiście będzie zmiana pędu w czasie i zmianę rozpisujemy sobie zawsze jako końcową wartość pędu minus początkowa wartość pędu podzielona przez czas, w jakim ta zmiana nastąpiła. Zapisujemy sobie P0 jako m razy v. Pęd po zderzeniu wynosi 0, tutaj kulka jest przyklejona do ściany, nie ma prędkości. A zatem możemy sobie już tutaj podstawić do wzoru P minus P0 podzielone przez T. W miejsce pędu końcowego 0, w miejsce pędu początkowego m razy v, dzielimy przez t, czyli nasza siła to minus m razy v podzielona na t. Podpunkt B. Kulka pod kątem prostym uderza w ścianę i odbija się doskonale sprężyście. Działamy dokładnie tak samo. F to się równa P minus P0 podzielone przez T. Pęd początkowy to m razy v. Pęd po zderzeniu to minus m razy v, ponieważ te wektory mają taki sam kierunek, ale przeciwny zwrot. A zatem siłę będziemy sobie zapisywać jako P minus P0 podzielone przez T, czyli jako minus m razy v minus m razy v podzielone przez t. Jak uporządkujemy to wyrażenie, to będziemy mieli minus 2mv podzielone na t. I podpunkt C. Kulka uderza w ścianę pod kątem 60 stopni, kąt pomiędzy torem kulki a ścianą i odbija się doskonale sprężyście. Żeby to dobrze zrobić, drogi widzu, ja tutaj na rysunku rozłożyłem już wektory prędkości przed i po zderzeniu na składowe, poziomą i pionową. I widzimy, że składowe pionowe są takie same dla prędkości przed i po zderzeniu, czyli pęd w pionie nie ulegnie zmianie, natomiast pęd w poziomie się zmieni. Przed zderzeniem wartość prędkości w poziomie wynosi Vx, natomiast po zderzeniu minus Vx, ponieważ tak jak to mieliśmy w podpunkcie B, wektory Vx i minus Vx mają takie same kierunki, ale przeciwne zwroty. Czyli my siłę jako zmianę pędu w czasie będziemy rozumieć jako zmianę pędu w poziomie w czasie, w jakim ta zmiana nastąpiła. No i teraz trzeba będzie sobie związać Vx z wektorem V i napiszmy sobie, że Vx podzielone przez V0, czyli prędkość przed zderzeniem, jest równa sinus z kąta 60 stopni. Natomiast co do wartości, to prędkość po zderzeniu jest równa prędkości przed zderzeniem. Powiedziałem to w innej kolejności niż zapisałem. Czyli Vx to się równa V0 razy sinus 60 stopni. Ok. To teraz zapisujemy sobie pęd w płaszczyźnie poziomej przed zderzeniem. Oznaczmy go sobie może jako Px0. To jest oczywiście Vx razy m, czyli V sinus 60 stopni razy masa. Pęd w płaszczyźnie poziomej po zderzeniu to jest minus Vx razy m, czyli minus V sinus 60 stopni razy masa. Ja tutaj jeszcze zrobię sobie troszkę miejsca więcej i rozpisujemy sobie wzorek. F to się równa delta Px podzielone przez T. Delta Px zapisuję jako Px minus Px0 podzielone przez T, czyli tutaj dostaniemy Px minus V razy sinus 60 stopni razy m odjąć V razy sinus 60 stopni razy m. Tutaj już mi się chyba troszkę nie zmieściło. I dzielimy to wszystko przez t. I wersja ostateczna minus 2 mv sinus 60 stopni dzielone na t. Drogi widzu, jeżeli film był dla Ciebie pomocny, zostaw subskrypcję, zostaw łapkę w górę, a jeżeli masz jakieś pytania, uwagi, pytaj w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć, postaram się pomóc. Do zobaczenia w kolejnych produkcjach.